Kontrolę dokumentów, bagaży, odciski palców, czyli granica pilnie strzeżona między Sejmem i Sejmikiem. Agnieszka Drączkowska, dzień dobry. Za wzmocnieniem kontroli granic Unii jest Polska. Jak wzmocni swoje i co to oznacza dla Dorohuska, Terespola czy Sławatycz?
Nadbużański Oddział Straży Granicznej każdej doby odprawia około 40 tysięcy podróżnych. Ta liczba utrzymuje się już od dłuższego czasu. Jakiegoś szczególnego wzrostu podróżnych nie odczuwamy. Straż Graniczna w sposób szczególny monitoruje wszelkiego rodzaju zagrożenia, zarówno na granicy zielonej, jak i tej w przejściach granicznych. Osoby, które wjeżdżają do Polski, są kontrolowane i sprawdzane we wszelkiego rodzaju bazach danych. Jesteśmy także w stałym kontakcie ze służbami zarówno krajowymi, jak i międzynarodowymi. W ciągu doby na 20 tysięcy osób przyjeżdżających do Polski przez Nadbużański Oddział Straży Granicznej takich wniosków przyjmujemy od kilkunastu osób na dobę. Natomiast jeżeli mówimy o odmowach wjazdu, udzielamy ich dla kilkudziesięciu osób. To, że pracujemy w sposób szczególny, a więc bardziej sprawdzamy zarówno podróżnych, jak i granice państwa, nie wymagało jakiegoś podwojenia sił czy delegowania funkcjonariuszy z innych oddziałów. W tym momencie Nadbużański Oddział Straży Granicznej pracuje swoimi siłami i jest to oczywiście wystarczające.
Wschodnia granica jest pod szczególną kontrolą. Czy te kontrole powinny być jeszcze bardziej szczegółowe? O tym będziemy dzisiaj rozmawiać w studiu Genowefa Tokarska, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzień dobry, witam panią.
Dzień dobry, witam Państwa.
Krzysztof Michałkiewicz, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. I Grzegorz Raniewicz, Platforma Obywatelska. Dzień dobry, witam Państwa.
Witam serdecznie.
Proszę Państwa, ostatnio służby Słowacji, służby Ukrainy informowały o tym, że w nocy z 11 na 12 listopada właśnie na terytorium Słowacji rozbił się śmigłowiec, na pokładzie którego było 7 nielegalnych uchodźców. I już MSW Słowacji uważa, odnotowuje, że była to pierwsza w historii próba nielegalnego przewiezienia na terytorium Słowacji uchodźców z wykorzystaniem transportu powietrznego. Otwiera nam się nowy szlak. Powinniśmy się niepokoić, czy nie?
Zobaczymy, bo oczywiście problemem naszej wschodniej granicy jest, że jest także zewnętrzną granicą Unii Europejskiej, więc wymagana jest szczególna czujność, szczególne środki bezpieczeństwa. Natomiast podejrzewam, że czasami takie nielegalne próby przekroczenia granicy mają miejsce.
Tu w sam raz chodziło o nielegalnych emigrantów, natomiast ciągle to jeszcze nie jest nowy szlak dla emigrantów w ramach tego kryzysu emigracyjnego, który obserwujemy w Europie. Uważam, że ciągle jeszcze nic ekstra się nie dzieje, natomiast jako zewnętrzna granica Unii, granica wschodnia Polski powinna być szczególnie pilnowana i strzeżona.
Tak, ale pytanie, co to znaczy? Służby graniczne twierdzą, że jest szczególnie strzeżona, że kilkadziesiąt odmów wjazdu dla ludzi, którzy chcą tę granicę przekroczyć na dobę. To jest dużo. Czy to znaczy, że powinniśmy robić coś jeszcze?
No, coraz to wprowadzane są nowe środki techniki do tego, abyśmy mogli chronić coraz lepiej tę granicę, a z drugiej strony osoby, które chcą nielegalnie przekraczać tę granicę, to też starają się wykorzystywać coraz to nowe środki, między innymi śmigłowce. Ale przecież niedawno mieliśmy wypadek, przecież, że polscy piloci, którzy rozbili się po stronie ukraińskiej, czyli tylko tam był transport nielegalny papierosów, prawda? Czyli ten ruch, jeżeli chodzi o ten ruch, czy śmigłowcowy, czy samolotowy, on pewnie występuje. To jest kwestia, na ile my wiemy, mamy to rozpoznane. Takie wypadki powodują, że od razu to od razu jest ujawnione. Ale wchodzą też, przecież coraz więcej jest wypadków, że drony Straż Graniczna też wyłapuje, które nielegalnie tutaj akurat nie ludzi, ale to jest nielegalny przemyt towarów. Także trzeba coraz więcej myślimy.
Tak, ale teraz nie o przemycie, o ludziach. Czy rzeczywiście jest takie zagrożenie? Pani poseł, jeśli na granicy macedońskiej stoją ludzie, którzy no, domagają się, tak, przekroczenia tej granicy, służby mówią nie, no to biorąc pod uwagę realia, rozumiem, że będą szukać innych dróg. Ta być może jest jedną z nich. Być może. Ja nie chcę nikogo straszyć.
Oczywiście ja chcę zwrócić uwagę, że jeśli chodzi o infrastrukturę przejść granicznych, o naszą tą granicę szengenowską z Ukrainą, z Białorusią, czy nawet z Rosją, ona jest bardzo dobrze przygotowana, jeśli chodzi o wyposażenie, parkingi, kubatorowo, gdzie nie tylko ta liczba Straży Granicznej może pracować, ale również zdwojona. Ale tutaj biorąc pod uwagę te śmigłowce, to co tutaj pan poseł wspomniał o kontrabandzie, tutaj mamy przykład, że to już nie towary, nie materiały, a człowiek jest przewożony. Więc myślę, że powinniśmy zwrócić uwagę na coś więcej, że to nie tylko w tym ulokowanym i przejściu granicznym, które jest i gdzie są ludzie przygotowani, no ale śmigłowce akurat nie zatrzymują się na żadnym przejściu granicznym. To jest przerzut przez granicę na innych zasadach. Kto wie, czy tutaj nie będziemy musieli zwrócić uwagę i skupić Jakby znaleźć te drogi, które mogą być właśnie w tych celach wykorzystywane. A więc sama granica, same przejścia graniczne z tą służbą, która tam pracuje, z infrastrukturą, jest wszystko okej. Natomiast myślę, że tutaj chodzi o jakieś inne miejsca startu i lądowania, gdzie należałoby baczniejszą zwrócić uwagę, bo będzie to możliwe. No widzimy, że problem uchodźców jest. On po wczorajszym dniu troszeczkę tak złagodniał, bo jakby ten szczyt w Brukseli no, wysyła takie przyjazne sygnały, że być może poza Unią sobie poradzimy z tą problematyką, ale tutaj mogą być bardzo różne wyzwania. Więc tak, kontrolę trzeba rozszerzyć,
No tak, bo to nie są tylko ci uchodźcy, prawda, czy z Syrii, ale to są...
Przy czym to jest ten kanał, który idzie od Turcji, prawda, bo to jest porozumienie z Turcją, natomiast nadal pozostaje cała Afryka i to, co się dzieje na granicy z Włochami, czyli te wszystkie
zdecydowanie trzeba rozszerzyć.
Ale ja bym bardzo, bardzo chciał podkreślić, że musimy jednak odróżniać uchodźców od emigrantów.
z Tunezji, z Libii statki.
Nie sądzę, żeby ci, którzy uciekają z terenów objętych wojną, byli w stanie wynająć helikopter. Helikopter kosztuje, więc mimo że tam służby słowackie mówią o uchodźcach, ja podejrzewam, że to są emigranci, bo musieli za tą podróż zapłacić, a na pewno podróż śmigłowcem dla przeciętnego uchodźcy, który musiał wszystko zostawić i często tylko z najbardziej potrzebnymi albo nawet bez ucieka z terenów objętych wojną, to ci faktycznie są w obozach w Turcji i im należy się pomoc. Natomiast do Europy oprócz uchodźców napływają w dużej liczbie emigranci z bardzo różnych krajów i ich stać nawet na takie środki komunikacji jak helikopter, co oczywiście no, pokazuje także, że nie można tego tych, którzy chcą dostać się do Europy, wrzucać do jednego worka. To są bardzo różne osoby z różnymi motywacjami, jeśli chodzi o dostanie się do Europy.
No ja rozumiem, że to jest desperacja pewnie, no ale przecież nie jesteśmy w stanie wchłonąć wszystkich. Mówi się o tym nowym szlaku przerzucania uchodźców. No pytanie, czy to jednorazowy incydent, ale wójtowie przygranicznych gmin, tych graniczących z Ukrainą, z Białorusią, są spokojni. Mówią nawet, że mysz się nie prześlizgnie.
Słychać o jakimś nowym szlaku przez Murmańsk, gdzie mogą się dostawać do Polski z innej strony. Ale ja myślę, że akurat na granicy polsko-białoruskiej to możemy być najbardziej spokojni. Ta granica jest i przez nasze służby strzeżona wzorowo, co podkreślają właściwe służby unijne. A poza tym Białorusini też tą granicę chronią, może nawet jeszcze bardziej niż my. Tam ciągle jest jeszcze orany pas, jest teren niezamieszkały przy samej granicy i myślę, że przy ich prawie tak surowym, gdzie Za nielegalne przekroczenie granicy grozi tam wiele lat więzienia. To jest raczej mało realne. Poza tym na szczeblu lokalnym służby graniczne po obu stronach pracują dobrze. Ja mam nadzieję, że ten czas, który i refleksje, które się pojawiły w związku z tym, co się stało w północnej Afryce, powinno też zacieśnić stosunki między Słowianami. Myślę, że między Polską a Białorusią jest pora też zrewidować nasze relacje na szczeblu najwyższym.
Ja na bieżąco jestem w kontakcie ze Strażą Graniczną i też monitorujemy, rozmawiamy z komendantami. Na dzień dzisiejszy nie ma takiego zagrożenia, ono nie istnieje i mam nadzieję, że nie będzie istniało. Nie wskazując na to, ja myślę, że większym problemem są dla nas Ukraińcy, no bo wiadomo, sytuacja na Ukrainie jest taka, a nie inna, dlatego myślę, że większe zagrożenie istnieje, że możemy spodziewać się tutaj większej ilości Ukraińców.
Proszę Państwa, na spotkaniu w Brukseli padły pewne zapowiedzi. Minister Błaszczak mówił o tym, że Straż Graniczna będzie decydować o kontroli obywateli ze strefy Schengen, polskich i tych z Europy Zachodniej. Jakby to miało wyglądać? W jakim kierunku to miałoby pójść, jako że mówi się też o tak zwanej mini-strefie Schengen, czyli no, kraje starej Unii, które chciałyby mieć swoją kontrolowaną granicę.
Wszyscy pamiętamy, jak Polska wchodziła do strefy Schengen i jak w krajach starej Unii martwiono się, czy będziemy w stanie upilnować granicy. Okazuje się, że nasza granica jest szczelna, natomiast granice we Włoszech, w Grecji, tam są jak sito i tamtędy wjeżdża kto chce i tak naprawdę mnóstwo ludzi wjechało, którzy w ogóle nie byli kontrolowani, nie byli rejestrowani, więc tak naprawdę do końca nawet nie wiemy, ile tych emigrantów jest w Europie. I teraz właśnie straszenie przez kraje starej Unii, że ograniczą strefę Schengen, no to też jest co najmniej niepoważne. Uważam, że to jest bardziej argument w dyskusji, w negocjacjach między krajami unijnymi niż prawdziwe ryzyko. Granica zewnętrzna Unii musi być pilnowana, granica zewnętrzna Unii musi za nią odpowiadać cała Unia i trzeba przede wszystkim na to położyć nacisk, żeby zewnętrzne granice były strzeżone. Natomiast wewnątrz strefa Schengen to jedno z takich osiągnięć, które faktycznie otworzyło ogromne możliwości, jeśli chodzi i o obywateli Unii, ale także jeśli chodzi o handel, jeśli chodzi o wymianę przemysłową, jeśli chodzi o świadczenie usług. Tak naprawdę jest to ten dorobek Unii Europejskiej, który jeżeli by cofnąć, to byłoby ze szkodą dla całej Unii i dla tego, co Unia znaczy.
Beata Kempa mówi, że Unia powinna współfinansować ochronę zewnętrznych granic. No co oznacza, my też mamy zewnętrzną granicę Unii.
Tak, i oczywiście nikt nie bierze w tych dyskusjach pod uwagę, że także ze wschodu i na wschodzie są konflikty, które powodują przemieszczanie się ludzi przez Polskę.
Jakby to się...
Kilka lat temu czy do Polski przechodzili Czeczeńcy. W tej chwili nie do końca wiemy, jak będzie wyglądała sytuacja na Ukrainie i oczywiście zawsze możemy się spodziewać, że ta polska granica stanie się granicą, przez którą będą także tłumy uchodźców przechodziły i uważam, że to jest obowiązek nasz. Natomiast jeśli chodzi o kraje południa, no to one przede wszystkim muszą zabezpieczyć granice, żeby czy jeśli chodzi o uchodźców i emigrantów z Afryki, czy z Bliskiego Wschodu, to te granice były jednak szczelne. Osoby, które ją przekraczały, żeby były sprawdzane i rejestrowane. Natomiast,
Ale mówi pan o takim systemie, jak funkcjonował kiedyś, tak? Żeby to było, żeby się to odbywało ze szczegółowymi...
ale bardziej jeśli chodzi o zewnętrzne granice i oczywiście warto się zastanowić, bo przecież ta agencja Frontex, tak to się chyba nazywa, i ma siedzibę w Polsce, odpowiada, ale nie za strzeżenie granic, tylko bardziej za monitorowanie, za zbieranie informacji.
Tak, w Polsce miała siedzibę zresztą.
Uważam, że powinna powstać agencja, która także będzie uczestniczyć w pilnowaniu zewnętrznych granic Unii, bo może i tak, albo finansowe wsparcie dla tych krajów frontowych, z tego względu, że w sytuacjach kryzysu poszczególne kraje mają wyraźnie problem z zapewnieniem bezpieczeństwa zewnętrznych granic Unii Europejskiej.
Czy taka Europejska Straż Graniczna?
Zdaniem państwa na granicę powinno już teraz trafić więcej pograniczników, policji, wojska.
Myślę,
Czy to w tej chwili nie ma sensu? Wystarcza to, co jest. A zaplecze trzeba przygotować.
no chyba trzeba przyznać rację samorządowcom, którzy się wypowiadają, którzy są tam na miejscu. No, tak się składa, że przez 4 lata to był mój obowiązek pilnowania granicy, szczególnie tej właśnie wschodniej, szengenowskiej. I powiem szczerze, że i zagęściliśmy placówki przejść granicznych i usprawniliśmy. Jeszcze Zosin nie tak dawno wyglądał bardzo mizernie, nie było Dołhobyczowa. Zwróćmy uwagę, że nawet przy tym masowym jakimś przekraczaniu ludzi przez granicę, dodatkowo oprócz przejść granicznych i gęstej sieci placówek Straży Granicznej mamy rzekę Bug, którą też nie można pieszo przejść. Natomiast Dołhobyczów, tak jest, ale Dołhobyczów na przykład powstał jako przejście lądowe.
No ale można pontonem, można w różny inny sposób.
Tu jeszcze nie ma Bugu. Odległość między Hrebennym a Zosinem była 130 km, przedzieliliśmy to. Jest dodatkowe przejście do Dołhobyczów, które zafunkcjonowało w ubiegłym roku. A więc jest to też drugi punkt, czy kolejny punkt, że mamy dość gęsto tych przejść granicznych.
Niezależnie od tego, ile jest placówek Straży Granicznej. Więc wydaje mi się, że na ten moment nie powinniśmy panikować. Jeśli chodzi o infrastrukturę, ona naprawdę jest dobra. Ale nigdy nie ma za dużo wyposażenia, zawsze można coś nowego wprowadzić. I jeśli będzie tylko problem narastał, że rzeczywiście pojawią nam się ci chętni do przekraczania granicy, no, trzeba będzie rzeczywiście zdecydowanie zwiększyć liczbę obsługujących te miejsca, placówki, tak.
Ale to, co pani poseł mówi, to trzeba też uzupełnić tym, że oczywiście wzmocnienie wschodniej granicy Polski odbyło się między innymi kosztem tego, że zostały zlikwidowane albo ograniczone służby na zachodniej granicy, więc przerzuciliśmy i
Placówki. Tak, ja może jeszcze tylko...
No tak, no.
pograniczników, i środków finansowych.
Nie było też sensu utrzymywania tamtej granicy. Nam troszeczkę sprzyja,
No tak, czy już w tej chwili powinniśmy się przygotowywać, czyli tworzyć taką bazę ludzi i sprzętu, która byłaby gotowa ruszyć, jeśli przyjdzie czas, czy...
ale takie plany już funkcjonują. Takie plany funkcjonują, jeżeli chodzi głównie o granicę polsko-słowacką. Gdyby się, bo jeżeli chodzi tutaj o ten wschód, to nam sprzyja geografia, bo ten napływ ludzi od południa, on raczej nie ma szans iść tu przez całe Karpaty, bo to jest trudne geograficznie do pokonania góry, to są bardzo wysokie góry.
Ale możliwe.
No, możliwe, tylko że to szczególnie, to znaczy zimą niemożliwe, raczej do przejścia piesze Karpaty przez Rumunię, tam te rejony, przez te rejony Ukrainy. Natomiast jeżeli ten ruch się pojawi, to on się pewnie pojawi tutaj na kierunku od południa na Słowację. Jest taki plan, zresztą ostatnio pan minister Błaszczak wspominał o tym, kiedy była prezentowana sytuacja pod względem bezpieczeństwa przez ministra administracji i spraw wewnętrznych. I one funkcjonują i Straż Graniczna wie, co ma robić, wojsko wie, co ma robić w razie, gdyby się okazało, że jest taki napływ. Problem pojawia się zawsze na granicy tam, gdzie nie ma współpracy pomiędzy dwoma stronami, które prowadzą granicę, bo jak Państwo zresztą widzicie to sami, tam, gdzie jest współpraca między krajami, to tam na ogół tego przepływu ludności takiego nie ma, bo jest już wewnątrz ten ruch powstrzymany. Natomiast tam, gdzie nie ma współpracy, tam, gdzie Turcy, którzy de facto oni sobie nie mogli już poradzić z tą liczbą uchodźców, więc oni niejako uwolnili tą swoją granicę, żeby wypuścić tych uchodźców spoza swojego kraju. Tutaj akurat oni bez problemu mogli kupić ponton za kilkaset dolarów, prawda? W 15 czy tam 20 osób wsiadali na taki ponton do pokonania kilka kilometrów i już byli na wyspach greckich. I to są trudne granice do pilnowania. Mało tego, to są bardzo kosztowne granice takie morskie do pilnowania, bo tych wysp greckich to są przecież setki. To nie jest jedna czy dwie wysepki, które trzeba upilnować. I stąd jest poważny problem, że Grecy od lat ograniczali te nakłady. Kryzys ekonomiczny, który jeszcze bardzo mocno dotknął Grecję, spowodował, że tam są wyspy, gdzie nie ma żadnej straży granicznej. Tam jest
Ale muszę
U nas straż...
pojedynczy posterunek policyjny, to wszystko.
tak, ale muszę podkreślić też i to, Że tą, jak oceniamy dobrą granicę, dobrze strzeżoną granicę, mamy również dzięki środkom unijnym. To naprawdę były duże pieniądze na rozbudowę, na infrastrukturę, na wyposażenie.
Tak. Po kolei placówki budowane wszystkie.
Ale powiem, że wtedy ta ocena naszej granicy podlegała nie tylko nam, Polakom, bo i Komisja Spraw Wewnętrznych Sejmowa, pamiętam, przyjeżdżała wtedy, kiedy mieliśmy kolejki, ale korzystając na przykład z pieniędzy tego funduszu szwajcarskiego czy norweskiego, oni przyjeżdżali, to byli zachwyceni, proszę mi wierzyć, ta ich ocena była bardzo taka pozytywna, że nie spodziewali się.
Tak, ale i unijnym ekspertem, tak. Ale pomimo tego, że ta nasza granica wygląda jak wygląda, jej specyfika jest na pewno inna od granicy greckiej, to obserwatorzy sytuacji, znawcy materii twierdzą, że no nie można wykluczać tego, że uchodźcy, migranci znajdą nowy szlak i będą go używać.
No z pewnością, że nie. To jest jedno.
Jest to możliwe przy spełnieniu kilku podstawowych warunków. Po pierwsze, że władze ukraińskie pozwoliłyby na przejście granicy, na przecięcie swojej granicy na styku na przykład z Węgrami, co jest dosyć prawdopodobne. Natomiast druga sprawa, no to jest nasza reakcja na to, co by się stało. Wydaje się ten szlak przez Lwów i wtedy nasze przejścia w Medyce, w Hrebennym i te, które są pośrodku, mogłyby przeżyć pewne oblężenie, bo raczej już nie te nasze północnej Lubelszczyźnie czy na granicy z Białorusią. To jest raczej mało prawdopodobne, ale ten szlak karpacko-lwowski jest dosyć prawdopodobny. Po pierwsze, warunki geograficzne, naturalne, po drugie jednak pewna praktyka. To są te największe przejścia, najbardziej poddane, oddane dzisiaj do użytku, są wielką praktyką przesuwania się mas ludności. Z drugiej strony, co byśmy zrobili, gdyby takie masy ludności obcej, imigrantów pojawiły się na tej granicy? Przecież oczywistą rzeczą, że coś trzeba byłoby z tym zrobić. Po stronie ukraińskiej nie ma żadnych, najmniejszych warunków do tego, żeby tam mogła koczować parę tysięcy, paręnaście tysięcy osób. Także z przyczyn humanitarnych musielibyśmy jakoś zareagować.
No, sytuacja może być i taka. Nie jesteśmy w stanie zgadnąć, jak się rozwinie. Oczywiście wszyscy życzylibyśmy sobie, żeby do tego nie doszło i było tak jak teraz, ale no, na taką ewentualność też musimy być przygotowani.
Państwo powinno być przygotowane, rząd powinien być przygotowany, służby celne także i Straż Graniczna, i mam nadzieję, że te przygotowania będą wystarczające, ale tak jak mówię, problemem są granice zewnętrzne Unii, ale problemem są także granice wewnętrzne Unii Europejskiej, więc pamiętajmy o tym, że w tej chwili między Niemcami a Polską ta granica jest w bardzo niewielkim stopniu kontrolowana, jeśli chodzi o Słowację. Tutaj przygotowania jakieś trwają, natomiast może się okazać, że to, co zawsze było podstawą państwowości, czyli własne granice i te granice strzeżone, może do Europy wrócić i na tą ewentualność także trzeba się jakoś przygotować, bo w sytuacji kryzysu Zresztą już widzimy, że na niektórych granicach buduje się płoty i zasieki, więc znaleźliśmy się trochę w nowej sytuacji i trzeba
Mhm. No tak, bo potrzeba nam będzie funkcjonariuszy, tak, jako że nie mamy zachodniej granicy w takim sensie, że nie stoją tam szlabany, że nie ma tam ludzi, że nie ma tam sprzętu, bo ona jest otwarta, więc tych ludzi musimy...
Tak, ale mamy też służbę, która jest jednak w toku, bo ona jednak tutaj na wschodzie funkcjonuje. W gorszej sytuacji są kraje, które już te służby polikwidowały bardzo często. Prawda?
całkowicie, prawie całkowicie.
Całkowicie. I w tym momencie muszą zupełnie od nowa odtwarzać coś takiego.
Ale czy to znaczy, że tymi siłami, które w tej chwili mamy, damy radę, czy to jest za mało?
Nie, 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 zdecydowanie. My musimy się przygotować do tego, że w razie takiej potrzeby, chociażby tak jak mówimy o tym szlaku lwowsko-karpackim, powinniśmy być tutaj przygotowani i to zdecydowanie. Mówię głównie sprzęt i głównie siły, czyli większa ilość Straży Granicznej, no zdecydowanie. I tutaj myślę, że Unia też nie będzie obojętna, bo to jest granica unijna, więc tak jak finansowaliśmy dotychczas ze środków unijnych wyposażenie, tą infrastrukturę, tak myślę, no trzeba planować i przygotowywać się, że w razie potrzeby, żeby również te środki i ta pomoc się znalazła.
Ale to, co pani poseł mówi, to bardzo mocno trzeba podkreślić, że oczywiście jest odpowiedzialność poszczególnych krajów, ale jest też odpowiedzialność całej Unii Europejskiej i tutaj na pewno te dyskusje powinny jak najszybciej przekształcić się w konkretne działania. To, co się działo przez ostatni czas, to nie jest nie do przyjęcia. Nie może być tak, że jesteśmy poza możliwością kontrolowania fali ludzi, która wchodzi jak chce do Unii Europejskiej, których nikt nie kontroluje. Unia Europejska musi podjąć działania i bardzo się cieszę, że ten ostatni szczyt
Tak optymistycznie naprawdę.
dosyć optymistycznie się skończył, że Turcja chce współpracować, że także właśnie będzie wsparcie i pomoc dla tych obozów uchodźców, które są na terenie Turcji.
Tak, i to jest...
Ja uważam, że jeżeli nie rozwiążemy przyczyn tej fali uchodźców, to ta sytuacja cały czas będzie zapalna.
To nie poradzimy sobie ze skutkami. No tak, ale otwarcie tych granic, które...
Tak, bo skutki są nie do opanowania. Tak, tu trzeba z przyczyną walczyć tego wszystkiego. Bo później już jak idzie fala, milion osób,
To na pewno doskonały pomysł, żeby pomagać tam, ale otwarcie granic też dla obywateli Turcji, no bo w przyszłym roku to ma się stać, może dla nas też być pewnym zagrożeniem. Dlaczego tak mówię? No dlatego, że nie jesteśmy w stanie skontrolować każdej z osób, bo przecież to jest najzwyczajniej w świecie niemożliwe.
To znaczy na pewno przede wszystkim Turcy już są, bo przecież duże skupiska w Niemczech, w Austrii, duże skupiska Turków.
no to jest diaspora w Niemczech, prawda? Olbrzymie tam liczą na 5 milionów.
mieszka i oczywiście warto ułatwić kontakt z ich rodzinami. Przecież oni i przyjeżdżą w odwiedziny do swoich rodzin do Turcji i rodziny przyjeżdżają z Turcji tutaj, więc ułatwienia na pewno są możliwe. Natomiast w sytuacji,
Myślę o uchodźcach, którzy już tam są.
która jest, na pewno nie możemy pozwolić sobie na to, żeby ruch między Unią a krajami zewnętrznymi był poza kontrolą.
Mhm.
Tak, i tym bardziej, że mogą się pojawiać właśnie te nowe takie pomysły.
Nowe.
Ludzie są inteligentni, czy niekoniecznie w dobrym
Ten rejon Bliskiego Wschodu jest bardzo niestabilny. W Afryce tak samo. Ciągle mogą się dziać różne rzeczy.
A więc dmuchamy na
Musimy...
na zimę.
Tak.
zimne. Na razie dmuchamy na zimne i oby tak zostało. Dziękuję Państwu bardzo za przybycie do studia, za dyskusję, Państwu przed telewizorami za uwagę.
Dziękuję.
Do zobaczenia do poniedziałku.